No święta, święta, a robić nie ma komu. Widzicie, akurat tak się złożyło. Dzisiaj jest Wielkanoc, że nie zostałem u rodziny na śniadanie wielkanocne. I stwierdziłem, że wykorzystam pogodę, jako że jest nie jakoś tak strasznie zimno, nie pada deszcz ze śniegiem akurat dzisiaj, to przygotowuję deski pod zadaszenie tutaj przed domem, bo stare zadaszenie się było zrobione prowizorycznie i wiatr już porwał plandekę po 3 latach i te deski też, które tam były, były dużo słabsze, bo to były robione z jakichś odpadków, no nie? Z jakichś desek, co zostały, a tutaj już przywiozłem belki. Przywiozłem belki takie grubsze na zrobienie tego zadaszenia i właśnie je maluję. No, wczoraj sobota, Wielka Sobota, wybrałem się na siłownię, ale już nie zdążyłem, ponieważ wczoraj siłownię zamykali o 16, ja akurat o 16 na rowerze podjechałem, więc niestety pocałowałem klamkę, ale na szczęście jest tutaj siłownia, więc zrobiłem sobie trening. Wczoraj była fajna pogoda, nie było jakoś super ciepło, bo w granicach 10, może 12 stopni, ale nie było wiatru takiego jak dzisiaj, było piękne słońce, więc w słońcu było całkiem przyjemnie. Jeszcze dogrzewało to słoneczko o 16:30, gdzieś jak zaczynałem tutaj trening robić. Robiłem trening pleców. Jak wiecie, jestem teraz przed zawodami, półtora miesiąca niecałe, jeszcze do Mistrzostw Polski Federacji NAC. A więc tutaj trzeba treningi trzymać, nie wolno opuszczać. Tak dzisiaj jest święto, siłownie są zamknięte, pogoda też jest byle jaka, więc raczej bym nie poćwiczył na zewnątrz. Aczkolwiek mógłbym poćwiczyć, tylko nie byłoby to na pewno przyjemne. Kwestia słońca. Muszę przejechać. No, więc jak nie ma słońca, nie ćwiczy się niestety przyjemnie. Jak jest natomiast słońce i nie ma jakiegoś strasznie mocnego wiatru, to nawet nie musi być super ciepło. Tak jak mówię, wczoraj było około 10, może 12 stopni, a pomimo to ćwiczyło się bardzo przyjemnie i szczerze mówiąc trening w otwartej przestrzeni, na świeżym powietrzu, jeżeli tak można nazwać właśnie to nasze krakowskie powietrze, jest dużo bardziej intensywny. Można zrobić intensywniej ten trening i nie zmęczyć się przy okazji. To zauważyłem już w zeszłym roku, jak robiłem to jakieś treningi, zwłaszcza na plecy najszerszy grzbietu. A jak wiecie, trening pleców jest drugim po treningu nóg treningiem, który który dość mocno męczy cały organizm, jest dość duże ciężary, tu się przenosi, dużo się podnosi tego obciążenia, więc jest to trening dość taki intensywny, dość ciężki pod względem zmęczenia całego organizmu. I jak najbardziej tutaj na otwartej przestrzeni taki trening sprawia dużo mniejszy problem. Ja wczoraj ćwiczyłem tak jak normalnie, ćwiczę też dość sporymi ciężarami, z odpoczynkami mniej więcej 45 sekund do minuty najwyżej tutaj przy tych plecach i szczerze mówiąc w ogóle się nie zmęczyłem. W ogóle nie czułem zmęczenia, w ogóle nie czułem spadku energii pomiędzy seriami, nawet pod koniec treningu. I tak samo zauważyłem w zeszłym roku, że jak ćwiczyłem plecy, tutaj dwukrotnie czy trzykrotnie trening pleców robiłem, to tak samo tego zmęczenia się nie czuję. No, wynika to najprawdopodobniej z większej ilości tlenu, bo nawet w siłowniach, w których jest klimatyzacja, to nadal jest to obiekt zamknięty. Nie ma tlenu, ludzie zużywają ten tlen, a przy takich ciężkich treningach jak plecy czy nogi zawartość tlenu w powietrzu, które się wdycha, jest bardzo istotna, ponieważ poprawia to szybkość odpoczynku między seriami, prawda? Więc tutaj ze względu na tą większą zawartość tlenu dużo łatwiej się ćwiczy. Wesołych świąt, pozdrawiam Was i do usłyszenia w następnym odcinku.